To ja zacznę, a potem ty będziesz się jakby witał, dobra?
No.
Bo cię nie znadzą. Dobra. Więc siemanko, witajcie, to OpenSparviere, a po drugiej stronie monitora i kabla jest tam. Siedzi.
MustiX i witam się z wami równie serdecznie jak mój tutaj współlokator.
<laughs> O matko. No i dzisiaj mamy dla was gameplay z The Darkness 2. Pozyskaliśmy go sobie z Humble Bundle, ponieważ była super właśnie bundle, był 2K Games, bardzo tam polecam, jeżeli jeszcze jest. I więc postanowiliśmy właśnie nagrać coś z takiej właśnie ciekawej gry, jaką jest The Darkness. Ja ogólnie nie grałem 2, The Darkness 2, ja ogólnie w to nie grałem. I ja zaczynam od co-opa, więc może być ciekawie.
Ja trochę tam... No właśnie, ja trochę już grałem, więc troszkę o tym wiem, a w co-opa również nie grałem, więc będzie ciekawie. Teraz jak widzimy, tutaj wybieramy sobie postać, więc
Wybiorę sobie postać, tutaj widzę, że... O, i uśmiechnięta butelka też jest, no dobra, no to może ja sobie wybiorę...
chyba wezmę JP Dumont, bo to JP i jest jeszcze czarny i już w ogóle to jest wszystko, czego chcę.
To ja wezmę laskę. <laughs> To ja wezmę laskę.
No i ogólnie gramy na prawie najtrudniejszej tutaj trudności, czyli Hitman.
This is real, people. Let's move.
Dobra, ja już wybrałem.
Czekaj. Chyba ja też już wybrałem.
Glad you guys can make it on such short notice. Now, if you don't mind, I'm gonna get right down to business because we're in some serious shit here.
A tutaj są napisy?
Ja włączyłem sobie napisy.
Somebody tried to take out Jackie tonight. And he's all right.
No ja właśnie też nie mam ich.
But mark my words, somebody's gonna answer for this.
No sobie włącz.
Now, Jackie's got his thing back.
Czekaj, gdzie to jest?
And from what I understand, you people all share his, unique abilities. We need you to help us figure out who the
Gdzie są napisy? Please.
Masz tutaj w game.
fuck's behind all this.
A, w game, dobra.
That's why you were called here tonight. This is a chance for you guys to prove yourselves, all right?
I masz subtitles enable.
Dobra, no mam już.
First things first. There's this guy, Johnny Powell.
Okej.
Guy, some kind of hippie
Dobra.
Więc tutaj gościu nas widzę, że coś tu...
ghostbuster, talks to dead people or some shit. I don't know.
Introducuję.
I don't ask questions, and neither should you.
Introducing MustiX and
We heard he got picked up by some
A, ten
OpenSparviere.
no-name crew.
Chinese się nie dostał.
They got him at the old junkyard downtown.
No.
I rudy kurde Irlandczyk też nie.
Go get him and bring him to me.
I'm looking forward to doing my part for the cause.
O.
Good to know, Dr. Awesome. Now move.
To ja chyba mówię.
Yes, sir.
No, też to mówię.
What are you calling sir?
Teraz ja. W ogóle tu nie ma nóg.
This is a family, lady, not a military operation.
Nie mogę ani zobaczyć sobie ani tutaj nóg, ani
Got ish.
Yes,
też...
No, ja widzę tylko swoją laskę, co mam po
sir.
You gotta be kidding me.
prawej stronie.
What's the
A jest...
A ja właśnie nie widzę swojej laski.
first, you pillywally?
<laughs>
Yeah, what he said. Not even a pint?
A tej rudy srażarę.
Want me to boil your head?
Cicho, no kurde.
Yeah, exactly.
Co frajer.
Go get him, Sunshine. They shall bleed in your honor. Sure thing, pal. Get moving.
Get moving.
Chińczyk jest jakiś taki nawiedzony.
You know where I'll be.
<laughs> Dobra, no.
Dobra.
Powiedz, co tam się dzieje.
Begin mission, yes. I zaczynamy.
Się ładuje.
Ty w ogóle będziesz ten miał shotguna chyba jako swoją tą super, bo ja mam laskę. Co to robi?
Ale ja nie wiem w ogóle, o co chodzi.
Mission starting. Ja też mamy misję. YOLO.
No ale jak to się jeszcze da? W ogóle G mogę coś robić.
To jest właśnie takie mylące. Nie, to nie jest. Czekaj.
Embrace the Darkness.
Co?
To my gramy na Nocturna? No nie.
Ej. Te żarty. Jakiś tam.
<laughs>
Dobra, dobra, Garkido. Ja sobie wezmę samą. W ogóle scrollem sobie zmieniasz broń, ale to jest chyba logiczne.
O, hopy, tu mogę. O, ale tu mogę sobie na Wow! To w ogóle tutaj grafika trochę jak w Borderlands.
Yo, mate.
No nas strzela.
No.
Z shotguna, nice!
No, asyst.
O shit, to ty żeś dostał w ogóle tego killa. Ja się tutaj skam.
Dostałem asystę.
Headshot! Lubię shotguny.
Dobra, asysta kolejna.
Kurde, jakiś w ogóle gościu uciekł z tego.
Strzelaj headshoty, ziomek.
What the hell?
Wow, światło, światło! Musisz światła niszczyć.
A gdzie jest światło? Aha, tu.
A nie, nie możesz.
No właśnie, przecież to jest nasze ten, to my się teraz bronimy, no my nie jesteśmy Darknessem, tylko walczymy z nim. To można, o ty, w ogóle można tu przycelować nawet.
Wow. Ale to światło nas jakby tutaj
To ja nie wiem, o co chodzi w sumie.
hertuje. I pamiętaj Q, żeby serca niszczyć. To dostajesz plus 5 punktów za zniszczone serce. Fucking hell, czekaj.
Nice.
Tutaj się da to światło włączyć?
Jeszcze raz.
Tu się da włączyć to światło.
Dobra, nice, dobra, już zacząłem ogarnąć, co się dzieje.
Chyba włączyłem światło.
Dobra, nice. Clear the area, biegniemy dalej. Przeładuję sobie, a to mogę w ogóle.
Rozwalić im tam serca?
I sense the presence of your friend nearby.
Ta.
O, to się gadamy.
A G co się dzieje?
O! Podniosę sobie UMP.
A G co się, do czego się używa G?
To jest jakaś twoja super ten umiejętność.
A fellow darkness student, huh?
O shit.
Trzeba tutaj na
I look forward to
Ale
przeciwnikach to zobaczyć.
meeting your
Gdzie jest światło?
chłopie, jak tutaj się rozwala to światło?
acquaintance.
A masz taki kabelek idący i tu gdzieś jest generator.
Aha, dobra, to go
Don't mock what you don't
Jest generator.
rozwaliłem.
understand.
Aha, okej.
Nie rozwaliłeś.
Jak to nie? Jeden rozwaliłem generator.
No dobra. Czekaj, idą tam.
A no widzę, widzę. Dawaj z shotgunem, tutaj ich pocisnę.
Słuchajcie, to jest.
Raz, dwa, o kurde!
LOL!
<gasps> Co się dzieje?
To to jest to G! Ja nie mogę, ja mogę jakąś czarną dziurę.
<laughs> Aha, no to fajnie.
What the fuck? Ciekawe,
Pewnie po prostu wystawiasz do nich dupsko i masz czarną dziurę.
ciekawe co. <laughs> Aha, no tak. Ciekawe, jakie ty masz.
Czekaj, bo to Destroy Heart, ja też się boję. O, do helczyku strzelają do mnie.
Kiedy strzelaj, ziomu.
Aha, bo ja teraz mi się tutaj ładuje taki po lewej ten, no nie?
No to jest koło życia to masz.
No, a gdzie jest życie?
Masz i światło tu jest gdzieś. Zaś to światło.
No jest.
Gdzie to jest generator?
Ja chyba co mogę wziąć?
Bo ja chcę serce im poniszczyć. Bo to plus 5 punktów
Też zniszczyłem.
I will have your
dostajesz.
No, kurde, 5 punktów to jest.
friend in hand shortly.
Ale chyba gdzie światło jest.
No wiem, że jest, ale to musi być generator od tego.
And when I return, you should let me help you with your ulcer.
Gdzie? Aha, tutaj jest generator.
To może.
It's simple, really.
Nice. Ale chłopie, ja tu nie mam amunicji do tego w ogóle.
Some mild snake venom and some ancient roots and
Do czego? Do shotguna? Sobie zmień broń.
Ale ja lubię shotgun. To jest problem właśnie.
No to sobie nie zmieniaj broń.
A to gdzie my idziemy teraz?
No, przed siebie.
Aha, no dobra.
Tutaj pewnie.
Nie no, czekaj, tu coś jest w ogóle, coś tu się. A nie, dobra, to się nie świeci, to jest.
No dobra, tutaj mam iść. Las.
Zobacz w ogóle jakąś laseczkę. Rozwal ten generator, dude.
Disable the gates.
Co ta laska robi? Nie wiem, ja tego macham, macham, a nie.
Foka.
No patrz, czekaj, tylko dam sobie tutaj, patrz.
Foka. Ta laska?
I co ja nią robię?
<laughs> Jaką twarz brodę w ogóle. <laughs> Ale ja nie wiem.
Zawsze chciałem, żebyś był na dole, ale czemu, co ja nią robię?
Tylko właśnie wziąłem laskę. Kurde, światło gdzieś tu mnie niszczy.
Tu jest światło u góry, a patrz, kabelek, patrz, patrz, patrz. Widzisz, masz światło i kabelek idzie taki żółty. Widzisz?
No, widzę.
I tu masz generator. Właśnie.
Dobra.
Widzisz, nie ma światła.
No, podoba nie ma faktycznie.
Mate? Dobra, z laską.
Masz rację, chłopie, to co powiedziałeś.
Cześć, z laską podejdę do typa. Czekaj, najpierw serce.
Czekaj, to jeszcze jakiś jeden był? O, tu w ogóle coś można wziąć.
O, ile coś jest.
Czekaj, bo <laughs> haha, bo ty tam patrzysz, a ja tu mapę eksploruję.
No to bierz, ja tutaj sobie poradzę.
Ale dobra, no to ja nie wiem w sumie, co to jest. Press E for assist, no.
LOL! Jaki to jest OP ta moja laska.
Ammo se wziąłem. Kurde, no i ominęła mnie jakaś zabawa pewnie tam.
Zaraz ci pokażę, co ta moja laska robi.
Oh shit.
Tylko zostaw mi jednego typa jak coś.
Blood for blood, no. Sorry, biorę serca. O, tu w ogóle światło mnie bierze.
To patrz, gdzie to idzie. Gdzie to idzie?
Gdzieś tam. Tam jest.
Generator, gdzie? A no tutaj jest.
Rozwaliłeś już? <laughs> To tak naokoło biegnę. Dobra, jest.
Zwaliłem.
Boom! 5 HP, znaczy 5 punktów.
Nie, ma serca. To jest do talentów potem można się tam blokować.
Patrz, tutaj ten. Tutaj coś jest.
No.
Dobra. O, tu jakiś gościu.
Patrz, patrz, patrz.
To jakiś nasz?
Może laskę mogę.
Dawaj na niego.
A ty to znasz.
Aha, no <laughs> to i tak go rozwalno.
Survive.
No, cześć.
A, czyli mamy przetrwać na tych, co będą nas atakowali.
Oh shit. No faktycznie jest, ale ja chłopie coś mogę też nacisnąć. A tu masz, chłopie, ammo sobie możesz wziąć tam z lewa.
Ale patrz, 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 patrz na tego typa.
Headshot. No i znowu nie widziałem, bo już headshota waliłem.
Jaki ty jesteś naprawdę.
No ja headshoty walę, no. No i patrz, nie doleciało tam. No nie mam takiego zasięgu tej broni. Chyba, albo po prostu nie umiem strzelać.
Tak.
Co gość w ogóle tak biega?
Wow, bleeding out, pomóż mi, ziomek.
Co ja mam ci zrobić?
Nie, masz mi pewnie coś podejść i F wcisnąć.
Hold F, no F. Już?
No, no, no. Czekaj, podnoszę się powoli.
Headshot.
Patrz teraz, patrz, patrz, patrz. Czekaj. Patrz na tego typa, chodź tutaj. Patrz.
Czekaj, bo tam jeden do mnie strzela, no. O, on lewituje. Levitate! Okej, tu serduszek jest.
No.
Chyba ja teraz użyję mojego G może.
No, pokaż, pokaż.
Czekaj, tylko... Gości się tam jakiś zakradł. Ale to G na nie mam użyć.
No.
I co, mam strzelić?
W jego stronę. Co ci się zrobiło?
What the hell? Ale co ja mam? I tylko G i tyle?
No.
No to nie wiem, co ja właśnie zrobiłem w sumie.
Może pistolet ci się świecił.
No.
No i to zadajesz jakiś większy damage, nie wiem.
O Jezu.
O, tu kałasznikow jest, ty. Wezmę sobie kałacha.
To słabe. Ja będę wierny mojemu shotgunu.
Ja mam... No patrz, patrz na moje, chłopie.
What the? Please! Coś tu się dzieje.
No i peace.
To jest właśnie moja czarna dziura. O, to jest typek.
Aha, dobra, bo kurde, ja się znowu przestraszyłem, że to nie moje rzeczy.
O, jesteś. A to fajnie, że masz jakieś takiego, ja nie wiadomo, co to jest. Ja mam czarną dziurę w ogóle częściej.
Ja nie ogarniam, please.
Czekaj, główeczka tutaj, dobra, jest, dobra.
Dobra.
Teraz mamy go uwolnić, tylko czekaj, serca. To jest podstawa.
No. Tu coś mogę.
5 punktów zawsze dobre.
Kałasznikow też sobie wziąłem. Kałacha zamiast tego wziąłem, zamiast mojego shotguna, to tak być nie będzie.
Ja mam kałacha UMP. Ty, gdzie jest moja laska?
Co to?
A nie, dobra, mam laskę.
To hell?
Uff.
Co, czemu to nie mogę tego podnieść? Co to jest?
Co mam zrobić teraz z nim? Aha, dobra, mam go uwolnić.
Policja jedzie. Co on robi?
Co?
Holy shit, thank you, thank you, thank you! You saved my life!
Thank you?
Thank you, thank you.
You guys stink like dark essence.
Patrz, patrzę się na światło, YOLO.
And that means... Ah, shit! You were sent by Jackie fucking Estacado, that's not good!
Tak się nie nazywa ten gościu.
Pretty sure he wants me dead.
No.
Fuck me twice. Well, go on, take me to him then.
Pedał.
Mam micro Uzi, mam kurde Arm on the Night.
Out of the frying pan and into the fire.
To może być niezłe, też sobie teraz tego użyję.
Mission complete. No, co teraz będziemy mieli?
O, dostałem osiągnięcie, nice.
Checkpoint.